Taśma zaczepiona najniżej jak to możliwe. Jedną stopą wchodzę do środka, naciągam mocno taśmę. Ona musi przebiegać poniżej kostki, tak? Druga noga może być do wykroku. Najważniejsze, żeby pięta przez cały czas dotykała podłoża. Ona nie może nam się odrywać. Nasz ruch to wychodzenie kolanem jak najbardziej do przodu, bez oderwania pięty. Idę do przodu, przytrzymuję, mogę sobie pomóc rękoma, wracam. Staram się za każdym razem zrobić milimetr dalej.